Siema, siema, witam w nowym odcineczku z C S G O Skinsa na moim kanale. Na wstępie chciałbym przypomnieć o tym, że się do wygrania macie ponad dwa tysiące sto złotych wpłacając z moim kodem minimum osiemnaście złotych, a czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a do wygrania macie dwie koski, rękawiczki, no i trzy śliczne skinki. Tańsze od kosek, ale dalej fajne, bo jest tutaj chociażby Empresik czy Cyrexik, więc naprawdę fajne skinki. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną. No rozdaliśmy już naprawdę wiele skinków. Za niedługo pewnie będą kolejne konkursy, ale póki co macie dwie kostki, rękawiczki, no i trzy śliczne skinki. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a żeby wpłacić, trzeba kliknąć sobie tutaj plusik, wpisać kodzik Grabidal osiemnaście, daje wam dziesięć procent więcej do wpłaty oraz dwa dziesięć na sam start. Jest wiele metod płatności, czy do Blik, czy Paysafe Card, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przychodzą do was bardzo szybko, bo dosłownie w minutkę. Poza tym, jeśli teraz wpłacacie na przykład, nie wiem, czterdzieści pięć złotych, otrzymujecie tyle punktów eventowych, które zaraz wam pokażę, gdzie możecie wykorzystać. No i nie zapomnijcie sobie tutaj kliknąć aktywuj, bo inaczej mój kod się po prostu nie zaliczy, nie dostaniecie dziesięć procent więcej do wpłaty, a nie będziemy mieli szans na dwa tysiące sto złotych, więc zachęcam, żeby o tym pamiętać po prostu. Nawet jeśli nie wpłacacie, to dla mnie jest to ważne, jeśli użyjecie i z góry dziękuję. No a my sobie przejdźmy do odcinka tak dalej, bo jeszcze chciałem wam pokazać tutaj darmową skrzyneczkę. Za dwadzieścia cztery godziny możecie sobie otworzyć za darmo, więc naprawdę spoko, bo nawet jak wam wyleci syf, no to sobie wiecie, uzbierać na jakąś fajną skrzyneczkę. No a jest szansa, że wam wyleci jeden z tych sześciu skinów u góry, właściwie siedmiu, bo jeszcze ta emeczka, yy, które są coś warte i są naprawdę ładnymi skinkami. Na samym dole jeszcze macie skrzyneczki zabicie na social media, więc też naprawdę spoko, bo też za darmo. No i a propos punktów eventowych, no to tak, w Król Wzgórza wpłacając punkty eventowe za dane miejsce, które zajmiecie na koniec eventu, otrzymacie skinka. Za pierwsze miejsce jest piękny talonik Slaughter, za drugie i za trzecie też jest ładna koska, a za resztę miejsc do aż setnego są skinki, więc naprawdę fajna sprawa. Tutaj sam możemy strzelić skinka, tutaj są skinki od dziesięciu groszy do nawet dziesięciu złotych, a nawet da się i więcej. Chociaż nawet nie wiem, czy od dziesięciu groszy, bo tu chyba widzę, że podnieśli, bo ostatnio zawsze trafiamy przynajmniej te trzydzieści groszy, więc naprawdę spoko. No i tutaj sobie możemy wrzucić sto tysięcy punktów klasycznie. Jak będzie powyżej stówki, jest super, jest sto osiemdziesiąt, więc naprawdę fajnie. A dziś testujemy trzy nowe skrzyneczki. Mamy tutaj jakieś piłkarskie skrzyneczki, więc sobie oczywiście przetestujemy. Mm, tutaj jest taka skrzyneczka, to sobie otwórzmy oczywiście. Na sam start, pyk. Oczywiście na trybie Jester testuję, gdzie na wszystko jest równy procent szans. No ale przez to jest znacznie droższa skrzynka. Fajny traf, pyk. Tworzymy sobie po pięć razy po trzy skrzynki każdą z nich, a potem pójdziemy oczywiście na bitwę. Mm, pyk, pyk, pyk. Tutaj cztery tysiące siedemset to kosztuje. Ok, no tutaj już mamy Karambita i M dziewięć. Więc tutaj, oj, oj, to zaboli. To zaboli. Ja nie wiem czy... Dobra, dwa i pół tysiąca tu poleciało chociaż, ale... No, ta skrzynka nam zabrała i to mocno. Ta skrzynka nam zabrała i to mocno. Dobra, to otwieramy bez trybu e, szybkiego. Ale no nam się tutaj budżet kończy. No to nie tak miało wyglądać. Powiem szczerze.
No, widzowie. Nie jest za dobrze. Nie jest za dobrze. Idziemy sobie zrobić bitwę. Ale nie spodziewałem się, że ta skrzynka tak zabierze. E, dobra, po ile były te skrzynki, bo nie pamiętam. Za dwanaście, dwadzieścia pięć i trzydzieści siedem. No dobra. Gdzie są te skrzyneczki? Tutaj jest za dwanaście. Dajmy sobie trzy tak, trzy tak i dwie tak. Teraz to za dwadzieścia pięć, która mi przed chwilą wyzerowała. Oj, tylko że nam nie starczy. No dobra, jak jedną usunę z tego. No i teraz ta. Trzy tak. I trzy tak. No dobra, nic więcej nie zdziałamy. Nie, nie zostało nam dużo budżetu. Chyba że tutaj możemy coś sobie w sklepie kupić. Okej, możemy. Dobra, to walić tą bitwę. Najpierw sobie kupię coś tutaj. Kupię sobie szkieletona i będzie większy budżet chociaż. Ale no nie spodziewałem się, że ta skrzynka nas tak wyzeruje. Zawiodłem się, tak szczerze się zawiodłem. Dobra, to dajemy sobie, zrobimy troszkę szybszą bitwę. Na odkutę. Robimy tak. Pyk, pyk i pyk. Jeszcze to. Pyk, pyk i pyk. No i git. Możemy jeszcze coś dodać? Mm, ile mamy? To możemy jeszcze jedną tą dodać. I zamiast tego usunąć jedną na buście. Dobra. Coś takiego. Coś takiego. Zróbmy taką bitwę na odkutę, no ale powiem szczerze, zawiodła mnie ta skrzynka. To była ta. Ona sześć koła i mnie tak szybko wyzerowała. O, dołączył ktoś do nas. No dobra. Zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. Pierwsza skrzyneczka, no niestety lipa. Druga skrzyneczka. Jest umpik. dwadzieścia osiem złotych. Ile to skrzynka? Skrzynka dwanaście złotych kosztuje normalne otwarcie, także w sumie to dała. Teraz to na buście. No tutaj są ulepszone procenty na lepsze rzeczy. Leci nam P dziewięćdziesiąt Asimov, pięć dyszek, okej. No i teraz tryb Jester. No i tryb Jester daje mi najgorszy syf, a im daje mocno. Jest lipa. Teraz ta znienawidzona skrzynka. No chyba że tutaj ma dwie swoje szanse w trybie Jester i może, może uratuje akurat tą bitwę i się odbijemy, tak? Ale no zawiodła mnie w normalnym otwieraniu. Jak dasz teraz karambita, to ci wybaczam. No nie wybaczam. No zdecydowanie nie wybaczam. Ta skrzynka kosztuje trzydzieści siedem złotych, no i tu jest nawet Prince do trafienia za dziewiętnaście koła. No prawie, bez trzydziestu ośmiu groszy. Ale no nie widzę tego. Mamy dwieście złotych. Mamy dwieście złotych teraz na buście, no i tu Golden Coil leci. Ale tragicznie, tragicznie oddają te skrzynki póki co. W sensie ta pierwsza spoko jest, ale te dwie droższe. No tutaj Prince jakby dało. <laughs> No tutaj karambit tylko. No ale to jest znienawidzona skrzynka. I dała tu karambita. No nie lubimy się z nowymi skrzynkami, ewidentnie. W jutrzejszym odcinku no postaramy się jakoś odbić to, co dzisiaj straciliśmy, bo była tragedia. Mam nadzieję, że wam lepiej oddaję. Możecie napisać, jak wam te skrzynki oddały. No moim zdaniem no ta jest zdecydowanie najlepsza. Najtańsza i najlepsza. Drogie nie znaczy dobre, tak szczerze. Ta skrzynka, czy to na zwykłym trybie, czy na tym booście, czy, czy na trybie Jester, jest naprawdę spoko, naprawdę spoko. Tą skrzynkę polecam. Pozostałe, no nie oddały mi. Dla mnie nie są za fajne. Wam może lepiej odda. Łapka w górę, subik z dzwonkiem, kodzik Grabidal osiemnaście. Pamiętajcie, że macie dwa tysiące sto złotych do wygrania z moim kodem. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a my widzimy się jutro. Trzymajcie się, elo.